2,5 litra, 6 cylindrów, fajnie, bo w oryginale. Tak się trafił. Kupiłem go za piątkę.
No i bardzo dobrze.
Rok temu.
A ile wsadziłeś? <laughs>
Drugi już po pięciu przestałem liczyć, nie?
No tak.
Przód był w innym kolorze, to z kolegą tak sobie pomalowaliśmy, jak umiemy.
No bo to jest taki twój samochód do zabawy?
Ogólnie to... Tak, którego nie szkoda.
Okej.
Pęknie półoś, czy tam błotnik urwie, czy coś takiego.
No to można było sobie pomalować, widzę negatywy w ogóle coś tu w zawieszeniu?
No bo to są adaptery skrętu.
A, po prostu, ale co, driftujesz sobie, tak?
No driftuję, no.
Okej.
Tylko że nie ma gdzie.
No nie ma gdzie, to jest problem, nie?
Wszystkie miejscówki powoli zamykają. To jest hydrołapa, wpięta w układ.
No, jest.
Opon mam dużo, mam swoją wulkanizację, więc...
Więc się bawisz i tyle.
Więc się bawię. Taki pomysł padł, mówi to.
Znaczy, ja powiem tak, no co najlepsze jest do upalania? No BMA, nie? <laughs> No dokładnie.
BMK, no. BMK stara, 99 rok.
<laughs> No i...
Nie szkoda, mam inne auta do jeżdżenia na co dzień. A to jest do takiej przyjemności nauki. Radość jazdy, no, BMW.
No tak, części jakieś potrzebujesz, wchodzisz na aukcję, kupujesz, tak?
<laughs> No tak, no.
Chcesz kupić nowe, chcesz kupić używane, nie ma problemu. No i o to chodzi właśnie, także...
Dokładnie. Jest trochę zgnity, trochę tutaj progu nie ma, ale to w niczym mi nie przeszkadza.
<laughs>
<laughs> Szybciej jeździ bez tego progu podobno.
No i dobrze, i bardzo fajny pomysł, bardzo fajny pomysł.
No. No.
Chcecie zobaczyć tego?